A tu taki poranny zaskroniec. Maleństwo takie. Wygrzewa się w słonku pod płotem na łące. Łąka. I taki uroczy, nieduży wężyk. Nie będę go straszyć. Nie zauważył mnie, bo tak powoli szłam, to go nie będę straszyć. Wycofam się, mam nadzieję, że nie ucieknie i się odpowiednio nagrzeje. O, a tu mamy fiołki trójbarwne. <laughs>